Hej, tu znowu ja, Ala Luna, i dzisiaj Wam pokażę moją nową odsłonę stajni koni Schleich Kumaki oraz opis będzie mojej stajni, bo to jest też jeszcze praca na konkurs chyba koniary końskie albo końskie koniary, chyba bardziej nie wiem, nie pamiętam imienia, bardzo przepraszam, jak powiem źle. Ale dobra, tutaj jest parking, tutaj o, i tu się tak idzie, idzie, idzie i jest stajnia. Kumaki ogólnie. Tu jest wybieg, tutaj właśnie jest płotków Playmobil, ale to tam chyba poidło, no i drzewko. No i tak się odsuwa ten płotek i jak się otwiera. Tu jest stajnia dla koni skokowych. Tutaj mamy taki boks, który całkiem sama zrobiłam. To jest od kartoniku princesy. Tutaj miał tą pokrywkę i tutaj takie przymocowane też takie trochę. Ale ja to wszystko zdjęłam, pokrywkę wycięłam. No i tutaj wycięłam takie okienka, że koń może sobie patrzeć do drugiego. I takie drzwi. Drzwi nie są takie duże, że wysokości na konia jak powinny być, bo w stosunku do konia są bardzo małe, ale za to zrobiłam jeszcze takie szerokie, że koń, człowiek się normalnie zmieszczą, nie? No i tu jest wicher, ogier Apalusa. Tutaj jest tiramisu, ogier trakeński 2014, róża i rodzynka, klaczki Haflinger, klacz Knabstrup i źrebak, to jest Milka i cynamon, to jest ogierek. Tu jest klacz trakeńska, Nala, to jest klacz Tennessee Walking Horse, Guma. I ogólnie to są takie boksy z takich pisaków i to się tak odsuwa i się otwiera. I koń może sobie wejść. No. Tu jest pasza, ale tu jeszcze nie mają konia. To jest ogólnie boks wolny, bo ja niedługo jadę do sklepu sobie kupić 4 nowe konie. Mam nadzieję, że znajdę konie 2015. No. To jest taka mini siodlarnia, tylko na siodło i uzdy i szczotki i kantary. Tutaj są właśnie szczotki. Tutaj mamy kantary i tu są moje wszystkie siodła. Tutaj mamy, aha, tutaj jest jeszcze kość pieska. Tutaj mamy smakołyki, bo moja paszarnia jest za mała, no i tutaj takie smakołyki. Te marchewki sama zrobiłam, to są marchewki Playmobil, a tutaj resztę sama zrobiłam. No i w takim pudełeczku. To jest stajnia dla koni rekreacyjnych, też całkiem sama ją zrobiłam. Taki kartonik, no i sobie wzięłam Tu ogólnie są takie drzwiczki. No i jest. To są takie ale okienka, że tak o się robi, nie żeby świeże powietrze, nie żeby konie sobie patrzały. Mogłyby, ale to jest za wysoko dla nich, nie wiem dlaczego. To jest klacz andaluzyjska ekskluzyw. Melodia, ogier, poker, ogier, kamarsz, klacz, łatka, klacz, pinto, rossa, jej roczniak. To jest moja pomalowana klacz kamarz, ja ją dzisiaj pomalowałam. Nawet mi bardzo ładnie wyszła. Ja mam flesza, dlatego to tak trochę głupio wygląda. Nawet mi bardzo ładnie wyszła. To tak trochę wygląda jak tyłek Apalusa, ale chciałam mi takie kropeczki zrobić jak miała, ale tu jej nie zrobiłam, ale tylko tak na tym. Ale nawet fajnie to wygląda. Nie wiem, jak oni nie marnuję Szlej, bo ona była jednym z moich pierwszych koni, to chyba była mój drugi koń. Już brzydko wyglądała naprawdę. Ale tą farbę można zmyć, bo ja kiedyś klacz Knabstrup pomalowałam i zmyłam jej tą farbę. Tylko farba bardzo bezpieczna. Jeśli się nie będzie podobała, no to można zmyć. To jest Dima, jest rybak. Tutaj jest stajnia dla koni westernowych. Chyba będę musiała dwa odcinki zrobić, bo moja stajnia jest duża i mam to opisać. Nie? Tu jeszcze będzie naklejka, tu będzie naklejka, tu będzie naklejka i tu będzie naklejka. Nie, i tam będzie naklejka. No jest takie duże wejście. I tutaj mamy ogiera Knabstrup Cappuccino i ogiera Quarter Horse. To jest Hidalgo. I tutaj to są trochę otwarte i tutaj można tak, o, jak ktoś tego konia wypuścić, to tak się przesuwa i można sobie wyjść, nie? A tutaj jest odwrotnie. Tutaj jest stajnia dla koni ujeżdżeniowych. Tutaj jest Oliwii. To jest z boksów Playmobil, a tą stajnię zrobiłam sama. Tutaj jest ogier Tennessee Working Horse Oliver, ale chyba mu zmienię imię na Kasztan, bo już mi się nie podoba jego imię Oliver. Chyba mu zmienię na Kasztan. Piszcie mi w komentarzach, czy mam go nazwać Kasztan albo Jared. Bo w mojej stajni, gdzie ja byłam na półkolonii, to był taki koń, był bardzo podobny do niego i on miał na imię Jared. Nie wiem, czy mam go nazwać Kasztan czy Jared. Piszcie w komentarzach. Kasztan albo Jared. Dobra, to jest Flika, klacz fryzyjska 2014, jest bardzo ładna. I to jest starsza klacz hanowerska. Bella. Tutaj jest Śnieżka, klacz lipicańska 2013 i jej źrebak. To jest Rafian. To jest klaczka. Tu jest boks wolny dla mojego nowego konia, tak samo jak tamten.
No i tutaj jest stajnia dla koni ogólnie takich no prywatnych. Tutaj są takie boksy zrobione, są bardzo duże nawet. Chyba największe. Albo nie, nie są największe. Największy boks to chyba tamten. A nie wiem, muszę nawet sprawdzić. No i tutaj jest Something Royal, klacz hanowerska, bardzo ładna, polecam jej kupno. Wszystkich moich koni polecam kupno. Są wszystkie bardzo ładne. I źrebak sekretariatu. Tutaj jest Brownie i Cynamonka, kucyki Dartmoor. Tak, nie wiem, to jest zestawu turniejowego, ale nie wiem, jaka to jest rasa, bo nigdzie nie pisze. Jak myślicie, no bo ja myślę, że to jest chyba, no nie wiem, bo jest nawet podobna troszeczkę do klecza hanowerskiej. Ale nie wiem, no, ma inny pysk. Nie wiem, możecie mi wpisać w komentarze, jaka to może być rasa, bo ja naprawdę nie mam pomysłu. A jak wy sami nie będziecie mieli pomysłu, no to będzie po prostu klacz wielkopolska. A może najpierw na was poczekam, może skądś wiecie, albo czaicie, jaka to jest rasa, bo ja naprawdę nie wiem. To jest ogólnie Nala. Nala? Nie, to jest, sorry, to jest Kora. I to jest ogier fryzyjski Black Beauty. Tutaj jest stajnia dla moich najmniejszych koników. Tą sama zrobiłam. Właśnie, zapomniałam. Ogólnie te boksy są takie duże, nie? I te boksy, tam były takie obrazki w środku i pokrywki. O, i te obrazki były w środku i farba akrylowa i można było tak malować te obrazki tymi farbami akrylowymi. Ja mam na przykład taki obrazek, mogę wam pokazać, czekajcie. O, tutaj jest. Też był w takim opakowaniu. Już go pomalowałam, ale te obrazki nie wiem, gdzieś zgubiłam. Nie mogę nie znaleźć. No i po prostu już były puste. Zużyłam te akryle, te obrazki, no i koniec, nie? To jest też stajnia całkiem sama zrobiona na dwa boksy. To są Szetlandy, to jest Lotta i Szpunka, to jest z roku 2014. Tutaj jest też z roku 2014 cukierek. Magia, Wała Falabella, Klacz i Gwiazdka Ryba. No, to jest takie wejście małe. No, kucyk się zmieści. Nawet chyba dwa. Nawet dwa kucyki się zmieszczą. Takie małe. Dlatego. No i to stajnia otwiera się tak właśnie. To stajnia otwiera się tak jak tą.
No i tutaj jest lonża i batut woltyżerki, bo do siodlarni już mi się nie zmieścił. Tutaj mamy moje przeszkody, Make us Playmobil. Tą przeszkodę zrobiłam dzisiaj sama. A, no takie niby takie no drążki, ale to są pisaki, które już są zepsute, już zmarnowane. No i reszta. Tu jest na gnój. No i tutaj jest trybuna i to jest ogólnie ujeżdżanie. Tutaj też jest na gnój, to jest nawet gnój w środku. Dobra, tutaj mamy stajnię dla koni do nauki jazdy konnej. Razem z paszarnią. Ale tą stajnię Wam pokażę w drugim odcinku. Chyba, bo już, no, żeby moja kamera się nie zawaliła trochę. To dobra, pokażę Wam w następnym odcinku tą stajnię dla koni do nauki jazdy konnej. No, to pa, zaraz znowu się zobaczymy.